Hej. Cześć, to jest nowa seria z, z, znaczy Mine Przygoda. Widzicie, mam już skina i uwaga, uwaga. D Kasztaniak, nazywa się D Kasztaniak i to jest miejsce, w którym zamieszkamy. Kurde, sorry. To dam pięknie, piękne, nie? Nie wiem, zamieszkaliście tu czy tam? Wiecie co? Tutaj jest za to. Nie ma staka drewna, jak mówiłem. Ale co? Mam skina, pracowałem nad nim godzinę. Wkurzyłem się i poprosiłem o pomoc kolegi. Krówkę sobie. Czy byście to widzieli? Lol. O ty chamy. Ty masz stąd uciekać. Dostaniesz w ryj. Wiecie co, ja sobie przełączę na ustawienie graficzne. Yy, daleka, normalna, krótka. To jest krótka niestety. Mam straszne lagi nawet teraz. Chyba, chyba kupię, chyba zmienię. O, jest. Chyba zmienię na Dextory. Dobrze. Mm. I co teraz by tak mogło być? No nie blisko wody. Zbiorę sobie potrzebne materiały. I co? I tak ciekawego to będzie takie przygotowanie. Wiecie co? Skończę teraz nagrywać, a czy nie skończę. Widzimy się po krótkiej przerwie. Będę, będę już miał wystarcza-, wystarczającą ilość drewna. Hej, cześć, witam was. To jest Minecraft. Czemu szepczę? Nie wiem. Patrzcie, znalazłem bardzo fajną jaskinię. To jest w ogóle... To nie jest party, to jest takie... Żelazo. Idę kopać żelazo. Oczywiście pooświetlałem to sobie, ale żadnego tego nie zbierałem. Czemu szepczę? Nie wiem, ja tu mi się nudzi. Kopiemy, kopiemy. Kopać. Kopać diaksy. Kopać żelazo.
Bum. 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 Wow, dziesięć. Bum. Bum. Bardzo się cieszę z tego znaleziska. Z tego znaleziska. Przydatne znalezisko. No lub się. Nie, da wiecie co, tyle mi wystarczy. No do jaskini to się wybiorę w innym odcinku. Tak. To będzie najlepszy pomysł. Kurde, wiecie co? Po tym nagraniu kup, znaczy ten, kupę Sodextor. Nagrywam teraz Frapsem. Bardzo mi się niedobrze. Chwila, chwila, chwila. Zrobię sobie... A nie zostanie. Jednego craftinga... A nie. I wchodzimy na zaczepistą górę. Nie. Ma nie Formuła jeden. Nie. Tak. Um, wejdziemy na górę. I będzie tam niespodzianka. Będzie niesamowita rzecz. Kurde. To będzie niesamowite. To będzie takie fajne, że subskrybucje skoczą do setki, tysiąca, miliona. I za chwilę tutaj, to kurde. No kurde, czy ja wejdę na to, na to dzisiaj? Nie, ja się wkurzam, biorę kobla i... Ładuj się. Gdzie był się to tego siedl? Chyba tam się osiedla. Nawet jaskinia. Kurde!
Idziemy. Kwiatki wezmę sobie. Dobrze. Kurde no. Co tam miałem iść? Wiecie co? To już nadszedł ten czas na tą niespodziankę. I takim widokiem, że